No hej wszystkim, tutaj ja i witam was w kolejnym odcinku. Jak ostatnio powiedziałem, zajmiemy się tym oto nietypowym panem, który tutaj jest uwięziony chyba już od miesiąca. Przetransportujemy go do góry i znowu go uwięzimy. Nie ma jak to logika Minecrafta. No dobra, potrzebujemy łódkę, której oczywiście zapomniałem. Dobra, schody, dobra, jest. Jakby go tak wsadzić, żeby nie uciekł. Hej, nie uciekaj. Czekaj. Dobra. Chodź. No, wejdź. Nie schodź, tylko niżej. Tu, tu, dawaj. Dawaj. Nie. Kolego, chodź tu. Nie, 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 stój, stój. Tu, no, dawaj. Wejdź. Dobra. Jak jest to teraz tak. Okej, dobra, chwila. No i dawaj, teraz idziemy. Wszystko pięknie. Teraz tutaj. I tędy zrobimy okrążenie. Myślałem, że to będzie trudniejsze. Teraz wejdź do wagonika. Teraz. Nie w takim sensie. Czy ja... Nie, wróć. Wróć, wróć, wróć. Wracaj, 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 wracaj. Mam ziemniaki w domu. Może się dogadamy? Czekaj, czekaj, czekaj. Nie. Chodź tu, tylko nie idź. No, szybka, szybka akcja. Jesteś. No to chyba trochę będzie trudniejsze. Dobra, postawmy go tu. I zróbmy mu, żeby nie uciekł.
I tu. No, teraz do wagonika wejdź. Do wagonika. Sorry. Teraz trzeba popchać na samą górę. Co ci? A, tu torów nie ma. Powinny być, ale dobra. Jedzie już na samą górę. Chyba nie powinien uciec, więc ja sobie tam ogarnę ten teren, żeby był ładniejszy. Ale czy jakby tak na pewno nie zjeżdża? Dobra, jest u góry. Nie ma się czym martwić. Powinno już być git. Dobra, zbierzmy tutaj tory. Dotąd. I naprawmy tutaj tą dziurę. A my się przejdziemy normalnymi schodami. A właśnie będzie to trzeba chyba tory albo zrobić znowu więcej, albo modlić się, że tamten villager z tamtej wioski uda się go łatwiej przetransportować. A, no tak. Ty jesteś o jeden blok niżej. Mogę tutaj tak tory. Dobra. Testujemy. Wymieńmy to na kobla. Musimy zniszczyć drzwi. No tak. I żeby cię tylko na dół nie strącić. No i co? Jesteś w domu, gościu. Jeszcze sobie... Dobra, oj, już prawie cię wypchałem. Dlaczego ja mam takie lagi? Ktoś mi powie? Ech. No i dobra, zostań tam. A ja sobie tutaj te schody zbiorę. I co? I jest git. Tutaj to zniszczyć. I dobra, schody są. Drzwi trzeba tylko wstawić.
Niech ja coś sobie tu zobaczę. Okej, można sobie zniszczyć. Teraz na sam dół do piwnicy. No jak przecież... Przynajmniej idzie do swojego miejsca. Chodź tutaj. Gdzie ty jesteś? No dobra. Liczyłem, że zrobimy z ciebie bibliotekarza. Ale los sobie zadecydował, że będziemy mieli osadnika. Dobra, no to co, potki ci postawiamy. I masz ten swój ulubiony bloczek siana, który ci pasował tutaj. No i co? I można powiedzieć, że on sobie tu będzie żyć. Co nie? No. To było tyle z tego odcinka. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. To byłem ja. Cześć!